Niektórzy z Was mówią, że Nowa Lewica jest w rządzie i w koalicji po nic. To nieprawda. To nie jest tak, że z jej obecności w rządzie nic nie wynika. Nowa Lewica jest w rządzie z konkretnego powodu i realizuje swoją obecnością tam konkretne zadanie. Pamiętacie strategię migracyjną wprowadzaną przez obecny rząd? Pamiętacie poluzowanie prawa do użycia broni dla żołnierzy? Pamiętacie pomysły na zawieszanie prawa do azylu? Cały ten antyludzki, rasistowski syf, który ten rząd robi? To zobaczcie sobie jeszcze, co całkiem niedawno mówił na ten temat wiceminister spraw wewnętrznych, profesor Maciej Duszczyk.
Ale wydaje mi się, że zarówno sama strategia migracyjna, która została przyjęta w październiku, ona spotkała się oczywiście z pewnymi kontrowersjami, ale nawet Lewica, która jest przecież w koalicji rządowej, czy to marszałek Czarzasty, czy członkowie rządu powiedzieli, że ona w 95% odpowiada również ich oczekiwaniom. A więc jeżeli <clears throat> mamy dokument rządowy, który w koalicji wyborczej, która składa się z czterech partii, jednak o mocnym profilu, tu różniącym się od siebie, to wydaje mi się, że to jest to spory sukces.